Czy wiesz, co sprawia, że rodzina staje się naprawdę silna? W Fundacji dla Rodziny pomagamy wzmacniać relacje między małżonkami, rodzicami i dziećmi. Organizujemy tygodniowe wyjazdy rodzinne, weekendowe biwaki ojca z dzieckiem, kursy Crown oraz webinary. Wszystko po to, by dawać gotowe narzędzia do pogłębiania i wzmacniania relacji w rodzinach.
W tym roku zorganizowaliśmy aż siedem takich wyjazdów, w których wzięło udział siedemset osób oraz dwanaście biwaków, w których wzięło udział trzysta sześćdziesiąt osób. Zadowolenie uczestników wynosiło dziewięćdziesiąt pięć procent. Jesteśmy przekonani, że jeśli uda nam się usprawnić sposób naszego funkcjonowania i pozyskać środki na zatrudnienie nowych osób, będziemy mogli zwielokrotnić nasze działania.
Zapraszamy Cię do wspólnego budowania silnych rodzin.
Silnych obecnością i miłością.